Cześć, witam wszystkich na kolejnym już odcinku praktycznego poradnika BHP na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić jeden z podstawowych tematów, jakim jest w życiu każdego pracownika służby BHP, temat szkoleń, a konkretnie szkoleń wstępnych. Oczywiście, mimo tego, że jest to chyba taka najczęstsza czynność, która wykonywana jest przez służbę BHP, to wciąż uważam, że budzi wiele wątpliwości temat tego, kto ma szkolić, czy prowadzimy całe szkolenie wstępne, czy wyłącznie instruktaż ogólny, kto zatem powinien taki instruktaż stanowiskowy prowadzić i przede wszystkim, jakie dokumenty powinniśmy przygotować do takiego szkolenia. I wiele innych wątpliwości, które w tym temacie się pojawiają. Właśnie w tym odcinku chciałbym rozwiać te wszystkie wątpliwości, oczywiście pokazując to w sposób praktyczny, czyli zaproponować taki, powiedzmy, sposób dokonywania tych szkoleniowych działań. Generalnie szkolenie wstępne należy przeprowadzić przed dopuszczeniem do wykonywania pracy. Także są to zazwyczaj pierwsze chwile dla nowo zatrudnionych osób. Oczywiście powinniśmy te szkolenie przeprowadzić w oparciu o opracowany program dla poszczególnych grup stanowisk i tutaj bardzo często pojawia się pierwszy błąd, z którym się spotykam, to bazowanie wyłącznie na ramowych programach szkoleń, które w mojej ocenie mają raczej pełnić funkcję takich bardziej wytycznych niż być gotowym rozwiązaniem. Czyli generalnie powinniśmy sporządzić szczegółowe programy szkoleń dla grup stanowisk, które występują na terenie naszego zakładu pracy, powiedzmy. Drugą taką, jak już jesteśmy przy tych programach szkoleń, to drugą taką rzeczą, takim mitem, z którym się spotykam, jest to, że na drugiej stronie karty szkolenia wstępnego powinny znajdować się oddrukowany taki program szkoleń. No, nie wynika to z żadnego wzoru, także no nie wiem skąd taki po prostu pogląd na to. Generalnie błędy w dokumentacji szkoleniowej wbrew pozorom nie są rzadkie. Często spotykam się z brakami podpisów, brakami dat, błędnymi jakimiś datami albo brakiem tych w odpowiednich miejscach podpisów i innymi formalnymi pomyłkami. Zresztą pamiętam sam, jak kiedyś ręcznie uzupełniałem kartę szkolenia wstępnego, drukując ją bezpośrednio ze wzoru. No, nie powodowało to nieraz, że nie udawało mi się uniknąć pewnych błędów, no bo jednak zawsze w ferworze walki, w pośpiechu różne rzeczy wychodziły. I tutaj, aby tę sprawę sobie uprościć, chciałbym w ten sposób pokazać, jak można zautomatyzować sobie ten proces sporządzania takiej dokumentacji i jak unikać tych wszystkich błędów. Dobrze, przejdźmy może sobie do naszego zadania, czyli sporządzimy taką podstawową dokumentację szkoleniową. Zaczniemy sobie od prostej tabeli, w której po prostu będą takie podstawowe informacje, które są dla nas potrzebne.
Imię, nazwisko, stanowisko, jednostka organizacyjna, data szkolenia, liczba dni szkolenia. Dlaczego liczba dni? Ano, dlatego, że bardzo często przygotowując draft karty szkolenia wstępnego, przygotowuję też już taki, bym powiedział, ten wzór dla części instruktażu stanowiskowego. Jest to taka troszeczkę ściągawka dla osób kierujących pracownikami, którzy przeprowadzają te szkolenie. Tam bardzo często po prostu pojawiały się błędy, jakieś dziwne daty były wpisywane w błędnych miejscach albo brak uzupełnionych pewnych rzeczy, więc tutaj w taki zautomatyzowany sposób troszeczkę ta karta jest stworzona. Jest to taka mini ściągawka dla tych osób kierujących pracownikami. Dobrze. Następnie nadajemy jeszcze jakiś numer karty, damy. Ja tutaj bardzo często nadaję, ewidencjonuję te karty, więc w jakiś sposób nadaję numer kolejny. No i potrzebna na pewno nam będzie jeszcze data zakończenia szkolenia. Ok, tu może jeszcze damy jakiś nagłówek. Generalnie nie prowadzę rejestrów szkoleń w formie takiej, bym powiedział, oddrukowywanej, nieelektronicznej, więc w zasadzie ta tabela pełni też u mnie funkcję rejestru szkoleń. Dobrze, sobie tak troszkę zaznaczymy. Sformatujemy, żeby to jakoś było w miarę ładnie. To nie jest takie potrzebne, duże to też nie. No i generalnie tak przygotowaną tabelę, no jest to połowa naszej roboty. Więc zwyczajnie wystarczy tą tabelę uzupełnić i mamy rejestr szkoleń, który służy też jako taka baza do sporządzenia, stworzenia karty szkolenia wstępnego. Dobrze, to może pokażmy, jak to zrobić. No może uzupełnimy liczbę porządkową o te wszystkie rekordy. Wpiszemy jakieś dane. Oczywiście dane bardzo rzadko kiedy wpisuję je ręcznie. Dlaczego, to zaraz powiem, bo nie ma sensu, pojawiają się różne błędy literowe, nieliterowe, różne rzeczy, więc unikam wpisywania ręcznego. Jak to robię, to zobaczmy. Dla przykładu tutaj jednak ręcznie jeden wiersz wpiszemy.
Uzupełniamy te podstawowe dane. Liczba dni szkolenia, czyli tak jak mówiłem, jest to taka ściągawka dla osób kierujących, żeby wiedzieli ile, na podstawie oczywiście programów instruktaży stanowiskowych, żeby wiedzieli, ile takie dni jest. Oczywiście można to wpisywać to ręcznie, może być też zaciągane z jakiejś bazy danych, a może faktycznie, może pokażmy, jakby to miało wyglądać. Instruktaż. Nazwiemy to instruktaż stanowiskowy. Taką mini bazę danych sobie stworzymy. W zasadzie jest potrzebne nam tylko to. No i dla takiego stanowiska wpisujemy na podstawie oczywiście to, co wcześniej mówiłem, programów instruktażu stanowiskowego, liczbę dni na szkolenie. Oczywiście moglibyśmy tutaj uzupełnić sobie o wszystkie stanowiska w zakładzie pracy, wtedy ta pełna baza danych by była. No sobie może dla kilku przykładów uzupełnimy. Kierownik budowy. OK. Dla kierownika damy 6 dni. OK, tak przygotowaną tabelę. Oczywiście, tak jak mówię, jeżeli wszystkie stanowiska jest ich więcej, to będzie dużo większa, ale w zasadzie tak przygotowaną tabelę nam wystarczy do tego, żeby te dane tutaj były zaciągane. Tutaj z pomocą bardzo prostej formuły sobie po prostu te dane będziemy wyszukiwać. Na podstawie oczywiście stanowiska z tablicy tej wyszukamy sobie liczbę dni. Jak widzimy, automatycznie ona nam się pojawia. Wystarczy przeciągnąć to dalej. A jeszcze może tutaj zrobimy, żeby te błędy się nie pojawiały, bo one są takie niepotrzebne do wyświetlania. OK. Więc generalnie, jeżeli sobie uzupełnimy, tak jak tutaj na przykład nazwę stanowiska, automatycznie na podstawie tej danych nam te liczba dni szkolenia się wprowadzi. Dobrze, następnie nadamy jakiś numer karty, tak jak mówiłem zawsze tutaj dla jakiejś lepszej ewidencji dodaję, więc u mnie zazwyczaj jest to numer porządkowy z danego roku.
w którym miało miejsce szkolenie. A, jakiś błąd nam wyskoczył. Aha, dobra, widzę. Ok, i tak przygotowana karta ma swój numer. Tutaj widzę, że jeszcze musimy uzbroić o taką mini obsługę błędów, żeby jeżeli jest nic nie ma, to nam nic nie pokazuje. Więc jeżeli nie ma daty, to nic nie ma być. Ok. I ostatnia kolumna to jest kolumna, w której uzupełniamy datę zakończenia szkolenia. Oczywiście ta data zakończenia szkolenia nie jest niczym innym jak data rozpoczęcia plus 2 dni, bo tak naprawdę, czyli od 12 do 14 powinno to szkolenie trwać, czyli zwyczajnie w świecie to plus to daje nam tą konkretną datę. Tutaj też może uzbroimy w tą obsługę, mini obsługę błędów, tak to nazwijmy. I wtedy przeciągniemy dla pozostałych wartości. I jeżeli uzupełnimy, tak jak widać tutaj te wszystkie wartości, automatycznie uzupełnią nam się te rzeczy, czyli po prostu nie powinniśmy tego ręcznie, można oczywiście ręcznie wstawiać, ale szkoda naszego czasu. Niech to za nas robi ten tutaj arkusz. I tak przygotowane tabele w zasadzie możemy sobie zapisać. Nazwiemy to rejestr szkoleń BHP. I w zasadzie to jest tyle, co powinniśmy w tym momencie przygotować. Oczywiście, żeby sporządzić kartę szkolenia wstępnego, to ja sobie tutaj przygotowałem taki wzór, znaczy przygotowałem sobie, otworzyłem nowelizację rozporządzenia w sprawie szkolenia w dziedzinie BHP. Tutaj w 2019 roku wyszła nowelizacja, więc ta aktualna wzór, który stanowi załącznik do tego rozporządzenia, możemy znaleźć w tym akcie prawnym. W zasadzie z tego, co pamiętam, to tam zmiana dotyczyła chyba tylko głównie tutaj tego miejsca. Wcześniej było miejsce na pieczęć pracodawcy, teraz jest oznaczenie, więc to w zasadzie nie jest jakaś tam istotna zmiana. Jakieś te rodowe tematy się tam gdzieś pojawiły. Dobrze, czyli tak na podstawie tego rozporządzenia przygotowujemy sobie kartę, wzór tej karty szkolenia wstępnego i spróbujemy to połączyć z naszą bazą danych. Ja tutaj sobie wcześniej już taką kartę szkolenia przygotowałem, więc ją sobie otworzę.
I połączymy z naszą datą. Jak to zrobimy? Użyjemy do tego korespondencji seryjnej, czyli w najprostszy możliwy sposób. Połączymy z tym naszym rejestrem, z arkuszem, w którym jest baza danych, czyli to jest ten pierwszy arkusz. I tutaj tak naprawdę dodamy pola korespondencji seryjnej, aby nam się wyświetlały. Czyli imię, nazwisko. Może damy podgląd, żeby to od razu było widoczne. Imię, nazwisko, nazwa komórki organizacyjnej, data szkolenia. To było chyba OK. Stanowisko pracy, dni szkolenia. Czyli tu tak naprawdę będzie pierwszy dzień to będzie data szkolenia i drugi dzień to będzie data zakończenia szkolenia. Czyli te dwie daty się będą pojawiać. Do tego tutaj uzupełnimy o powtórnie imię, nazwisko i stanowisko pracy. I tak przygotowany wzór tej karty szkolenia wstępnego jest w zasadzie już naszym gotowym rozwiązaniem. Zapisujemy i możemy z tego korzystać. Jeżeli będziemy sobie tutaj klikać tymi strzałkami, to jak widać będą nam się wszystkie te pozycje tutaj pojawiać. Oczywiście my mamy na ten moment tylko wpisaną tą jedną pozycję pani Anny Kowal, więc nic innego nam się w tym momencie nie pojawi. No ale dobra, to zapiszmy, przejdźmy sobie z powrotem do tego naszego rejestru. Usuńmy. I jak to po prostu w praktyczny sposób teraz robić? Przygotowaliśmy sobie narzędzia, mamy je, więc teraz otrzymujemy na przykład maila, że w dniu takim i takim pracę rozpoczynają pracownicy. Dlaczego mówiłem na początku o tym, żeby już na tym etapie wstępnym pewne rzeczy uzgodnić? No właśnie, żeby później to było dla nas łatwiejsze w sporządzaniu takiej dokumentacji. Czyli na przykład dostajemy taką bardzo uproszczoną wersję maila z tabelą, w której znajduje się imię, nazwisko, stanowisko, jednostka organizacyjna i data szkolenia. Więc ja zazwyczaj zwyczajnie w świecie robię Ctrl C, Ctrl V i wklejam te dane. Jak widzimy, wszystkie dane nam się uzupełniły, prawie wszystkie, bo tutaj jest błąd liczby. A dlaczego? A bo pewnie w naszej tabeli nie ma takiego stanowiska pracownik produkcyjny. Tak, jest pracownik produkcji.
W tym momencie nam się to powinno uzupełnić. Jak widzimy, wszystko już teraz jest tak, jak być powinno. W zasadzie robimy Ctrl-C, Ctrl-V, zapisujemy, otwieramy naszą kartę szkolenia wstępnego, łączymy z bazą danych, naciskając tak i jak widzimy, wszystkie karty mamy tutaj przygotowane do wydruku. Oczywiście możemy je wydrukować wszystkie naraz, żeby nie robić to pojedynczo. Drukujemy od karty numer 2 do karty numer 6. Zapisujemy. Albo bezpośrednio drukujemy, to też nie ma znaczenia. I tu widzimy, mamy wydrukowaną kartę szkolenia wstępnego dla wszystkich pracowników, którzy w dniu dzisiejszym. Więc oczywiście uzupełniamy tą kartę o to, co w niej powinno się znajdować, czyli tak naprawdę powinna tutaj się pojawić imię i nazwisko osoby, która przeprowadza instruktaż, kto zgodnie z przepisami prawa może. No przede wszystkim na pewno pracownik służby BHP, osoba wykonująca u pracodawcy zadania tej służby, sam pracodawca może wykonywać lub inny wyznaczony pracownik przez pracodawcę, który posiada odpowiedni zasób wiedzy i umiejętności, aby zapewnić właściwą realizację programu tego instruktażu, który ma aktualne zaświadczenie i tak dalej. W praktyce jednak, jeżeli służba BHP działa u pracodawcy, no to właśnie pracownik służby BHP przeprowadza ten instruktaż. Wystarczy w zasadzie pisać imię i nazwisko. Ja powiem szczerze, zawsze przybijam tu pieczątkę, podpisuję się, więc no nie jest to jakiś tam wielki problem. Tu pojawia się podpis osoby, której udzielono instruktażu. W tym miejscu podczas instruktażu stanowiskowego też podpisuje się pracownik. A kto taki instruktaż stanowiskowy przeprowadza? No przede wszystkim wyznaczona przez pracodawcę osoba kierująca pracownikami lub pracodawca, jeżeli takie oczywiście osoby posiadają odpowiednie kwalifikacje, doświadczenie zawodowe, są przeszkolone w zakresie prowadzenia takiego instruktażu stanowiskowego, więc tutaj bardzo często mylnym podejściem jest, że kartę szkolenia wstępnego przeprowadza BHP-owiec. Tak, ale w części instruktażu ogólnego. No jednak zasób wiedzy na konkretnym stanowisku osoba kierująca pracownikami ma dużo większy. Także tak to w dużym uproszczeniu, w skrócie wygląda. Jeszcze teraz tak patrzę, bo może się pojawić jeden błąd, którego nie uwzględniliśmy. Może to wróćmy i zróbmy.
Dwukrotnie miałem ją włączoną. Ok, powyłączamy to. Ok, coś mieszam teraz. Dobra. Zobaczcie jedną rzecz. Mamy dzisiaj 12. Szkolenie dla kierownika będzie 14, ale ma on 6 dni zgodnie z programem instruktażu stanowiskowego, dlatego no może nie tyle to jest błąd, bo może akurat tak to będzie, chociaż budzi to duże wątpliwości, że ten kierownik będzie przez 7 dni pracował i ostatni dzień instruktażu stanowiskowego będzie przypadać na niedzielę. Dlatego może zmodyfikujmy troszeczkę to i tu zamiast tej daty plus tego dodamy tylko dni robocze. Dni robocze to będą data plus tak naprawdę te dni. Oj, coś tutaj, aha, nie w tą stronę. Coś tam jeszcze mam jeszcze raz. Data początkowa, data końcowa. A nie, nie dni robocze, przepraszam, to musimy skorzystać. Dzień roboczy. Dzień roboczy, data początkowa, liczba dni. Oczywiście możemy dodać jeszcze święta, jeżeli chcemy. Powiedzmy sobie to podarujemy. I tak naprawdę pojawia nam się, przeciągniemy to, pojawiają nam się już uwzględnione wszystkie dni robocze, czyli ten instruktaż stanowiskowy będzie trwał od 14 do 22, czyli będzie zawierał 6 dni roboczych. Ok, tak zmodyfikowaliśmy sobie to, zapiszemy i generalnie karta szkolenia wstępnego, jak widać, nam te wszystkie wartości, gdzie mamy tego kierownika, uwzględnia. Generalnie, jeżeli te nagranie Wam się podobało, zachęcam do zostawiania komentarzy, podzielenia się jakimiś informacjami, zasubskrybowania mojego kanału. Oczywiście, jak to miało miejsce wcześniej, jeżeli będziecie chcieli, aby te pliki, których tutaj w nagraniu używałem, Wam udostępnić, to napiszcie do mnie. Jednak ja tutaj mimo wszystko zachęcam, aby samemu spróbować sporządzić taką dokumentację, która na pewno nam będzie ułatwiać życie przy sporządzaniu takiej podstawowej dokumentacji. Pozdrawiam wszystkich.